Siemanko! Taki. No, chcę to nagrać. Wybierzemy sobie pojazd. Ale gra, już wam mówię, że gra się bardzo. Gra jest. Jeżeli słyszycie jakieś głosy, słuchajcie. Jeżeli słyszycie jakieś głosy, no to ja jem właśnie płatki, już to mówiłem, ale dojedziemy. O! Gdzie może jest kamera? Nie ma. Wyścig poza tym fajny, tylko że mamy samochód. Kurde, tam się mnie wpierda. O, ale driftuje! Masakra. O, już nie będzie myszka przeszkadzała. Tylko że to strasznie laguje. Znaczy, w sensie ja mówię. To po prostu driftuje strasznie. O, czasami tak lagnie, ale nie zawsze. Gdzie te gadżety? O tu. Silnik odrzutowy. Jej. 3 minut na pewno będzie tam trochę minut tego odcinka będzie, ale nie dużo. Chyba. Muszę zdobyć silnik odrzutowy, żeby być lepszy. Gra jest taka sobie fajna, ale jest taka. No nie jest najgorsza, powiem. Moje nitro. Jest! Jestem dokładnie, to nie wiem jaki kurde leci. Ach, nitro. Nie, dobrze. O, to jest najtrudniejsze. Czekajcie, może jest jakiś hamulec? Jest. To jest trudne.
O! No jemy to. Jemy. Wow! Wow! Ciuk, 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 jestem najlepszy. Mam 3450 punktów. Ale 5-6 minut, no to będzie miał jakoś 5-6 minut. Dosłownie jeszcze nie ile, ale jak na razie to się fajnie gra. Ale patrzcie, to jest tak, że mi się gra fajnie, wszystko jest ul, fajnie mi się gra, a jak oglądam to na YouTube, to się laguje. A jak gram, to mi się nie laguje tak bardzo, a na YouTube to mi się strasznie laguje. Już jestem drugim. Weźcie to jakoś wydłużę. Jeszcze tylko chyba jeszcze jeden lap. Nie, nie jeden. O, fura, dobra. O, ten to. Ale na pewno pierwszy nie będę, bo to jest lepsza fura. No, ale trzeci będę. Szybko, musimy zrobić jakieś... O, 1000 punktów, dobrze. Ale muszę sobie wziąć uzdrowienie. Jest, dwa to. Muszę mieć uzdrowienie i bo za chwilę damy. Jeszcze przecież mam. No i fajnie. Ostatnie okrążenie. Okrążenie. Będę trzeci. Ha, 5 minut już. Nawet nie wiedziałem, że to tak szybko mija. Szybciej niż w Minecrafta mija czas. Już mam boost. Mówię, masakra, no. Ty, ale fajnie to robi. Mam tutaj już na lepszenie. Och, szybko wyprzedzę. Ach, głupi samochód. Dużo punktów, nitro. Yeah. O, już na ja to zrobiłem przed meczem. Tutaj to jeszcze mi nitro zostało. Trzecie miejsce.